Flashuję.
Krzesło i gala była kiedyś.
Krzesło wupa.
Chyba krzesło, krzesło. Kon, kon.
No nie mogę! Dobra.
Nice!
W, W, H.
Gdzie?
No na A.
Kurwa, ale gdzie na A?
No na A. Jeden side, a jeden C T.
Inside na, tam gdzie plan.
W chuju was mam! Pytam się, gdzie na A! Co? No sebekę robię przecież. Ojej.
Rutek z mamą robią content, kurwa.
Kurwa, niech on się nie odzywa, jak on ma takie info dawać. Mutuję go. Bot bez movementu, cheater w C S G O info nie umie dać w C S dwa.
Jebać ciebie się.
Mikrofon napraw, kurwa, bo Titanikiem chyba płyniesz. Woda ci się do kajuty nabiera, człowieku.
Chciałem wam info dać.
Nie no jest...
O, o, daj kola. Yy,
O kurwa, bomba. O kurwa, <laughs> Marcin, siema.
e, tak. Dobra, y, smokuję cave'a i daję wam flesza, ruszujcie B. A czy kontakt, idź, kurwa!
Weź A W P w to.
Wchodzi, wchodzi, ja... O kurwa, zabiłem go, nieważne.
Jeszcze dwóch miejsc.
Woo! Let's go! Chicken, y, hat, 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 hat. Jak to jest, kurwa, nie headshot!
No ja wiem, że jesteś gruby w chuj, byś się z cztery godziny palił.
Ale nie, teraz to, teraz to kurwa koszykówka tego, sporcik tam.
No, koszykówka z twoim wzrostem to <laughs> możesz piłki podawać.
A,
Kurwa jebana. Przecież ja mam metr osiemdziesiąt sześć, kurwa.
Zemdlałeś w pedale.
Ty masz metr osiemdziesiąt sześć.
Tak.
Chyba jak cię kurwa rojek na plecach ponosi.
Ej nie, teraz sobie wkurwiłeś.
Kurwa, daj, dobra, raczej. Draba! O! Okej.
<laughs>
Okej, okej.
Może jeszcze jednego smoka rób.
Wiem, wiem, widzę.
Dawaj już go, zanim już za późno.
No.
<laughs> Ej, wy naprawdę zamknijcie japę, bo to jest kurwa koniec.
Sprawdzam, czy nie dojechał przez smoka.
Możecie mieć tylko od Heavena, nie?
Gle, jak ci dojechał mózg.
Wychodzi jeszcze smoka.
O Jezu, short, short, short!
Smoka.
O Boże! Jestem cfelem. O, e, zabiłem.
Spierdalaj stąd! Kurwa, ticket, aha. Nice, Rojo.
Leży, spokojnie, nie przejmuj się.
Co to będziesz miał, Rojo?
Dobra info.
Jeszcze dżungla jeden. Środek. Ostatni B player.
Scream.
Ja.
Oj, kurwa, koniec!
Fleszuję cię zaraz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Leci flash deep, dawaj.
O kurwa.
Szybciej z tym flashem. On schowany drogę był.
No dawaj, kurwa.
Nie no, dobra. <laughs> Ja mogę.
Tylko muszę weszło.
Teraz. Ej, kurwa, gdzie jest bomb? Nieważne.
<laughs>
Pokazywało mi na...
A to mnie wkurwia.
Nieważne. Nice, Rutek. Oj, kurwa, wybuchę. Ło! Ale mielone, kurwa.
Dobra, chowamy to, chowamy to, nie, nie ma nawet sensu.
Ale ogólnie tam jest trzech zero ma, nie?
Ja pierdolę, ty.
Ja się od
Niebywałe.